Prądu nie ma, nic nie działa i tak już sześć godzin.
To jest taki stres, kiedy to nastąpi, kiedy problem zostanie usunięty, co robić. Godzina dwudziesta pięćdziesiąt, wszystkie fazy padły.
Wczoraj i dzisiaj to było pięć sześć razy non-stop.
Z pięć razy, pięć, sześć razy.
Właśnie wywaliło nam wszystkie trzy fazy. Tak właśnie się u nas w domu dzieje. Świecimy latarką.
Temperatura spadła do, nie wiem, do czternastu do piętnastu stopni. Koce, swetry, powstawiane farelki.
Zielone Musuły to osiedle dziewiętnastu domów pod Warszawą. Pierwsi mieszkańcy pojawili się tu dwa lata temu. Nikt nie podejrzewał, z jakimi problemami przyjdzie im mierzyć się zimą.
Całe życie mieszkaliśmy w bloku, no i chcieliśmy spróbować czegoś nowego.
Cisza, dokładnie tak jak chcieliśmy, więc ten się wydawał najlepszym rozwiązaniem na tamten moment.
Wykończyć i zamieszkać.
Mówiliśmy sobie, że widzimy siebie, jak tutaj pijemy kawę na tarasie albo starzejemy się razem.
Tutaj jest las, tutaj można chodzić na spacery i myśleliśmy, że to będzie nasze docelowe miejsce. I nie spodziewaliśmy się, że <laughs> może w Polsce nie być prądu.
Jesteśmy na osiedlu Zielone Musuły pod Warszawą. Wszystkie urządzenia w tych budynkach, także pompy ciepła, zasilane są na prąd. A teraz w okresie mrozów awarie prądu zdarzają się co chwila.
Jak wprowadzaliśmy się, to ja, żeby uporządkować <laughs> rzeczy w szafie, z czołówką chodziłam, bo ja nic nie widziałam.
Wywaliło nam wszystkie trzy fazy.
Suszarka przestała funkcjonować. Problem z telewizorem był. U, u sąsiada padł telewizor od przepięć.
Dotknęła nas awaria pompy ciepła, która jest jedynym źródłem ogrzewania w naszym domu. W mojej sypialni temperatura spadła do trzynastu. No nie są to zbytnio komfortowe warunki do życia z tak małym dzieckiem.
My nie mieliśmy ogrzewania w ogóle w salonie. Wyziębiło nam się mieszkanie do trzynastu stopni. Musieliśmy się na weekend przenieść do rodziców.
Się ubrałam cieplej, córkę tak samo i spałyśmy obie pod puchową kołdrą.
Zrezygnowaliśmy z organizacji Wigilii u nas w domu. Cała rodzina miała tutaj przyjechać, no ale niestety nie było prądu.
Z Grodziska.
Jak się pani poczuła wtedy?
Ja się poczułam oszukana, bo to nie tak miało wyglądać.
Mieszkańcy Musuł opracowali własne, codzienne strategie przetrwania bez prądu i ogrzewania.
Tu jest jedna czołówka. Akurat yy, latarki nie mam, bo wczoraj była awaria, więc syn do siebie do pokoju gdzieś wyniósł najprawdopodobniej. Yy, no a w kuchni mamy gdzieś jakieś świeczki porozstawiane.
To jest stabilizator prądu. Kupiliśmy to za własne pieniądze. Kosztowało to trzy tysiące złotych oraz instalacja siedemset. Dzięki niemu nie migają nam żarówki, damy radę korzystać ze sprzętów. Natomiast nie rozwiązuje to wszystkich problemów, czyli braku tych faz, które regularnie się zdarzają. Na pierwszej fazie w tej chwili mamy dwieście jeden, na drugiej mamy dwieście szesnaście, na trzeciej dwieście siedem. Dodam, że dopuszczalny spadek to jest do dwustu siedmiu, a dwieście trzydzieści to jest norma.
To jest włączone światło.
Tak, to jest włączone światło.
Które to jest to?
Tutaj, proszę.
To.
To jest włączone światło. O, to jest włączone światło, to jest zgaszone.
I to nie wiecie Państwo, kiedy to się wydarzy.
Nie. Może za chwileczkę okazać się, że będzie świeciło, a za trzy minuty może znowu go nie być.
Jak często to się zdarza?
No, co wieczór jest przez cały wieczór, tak powiem.
To jest ruletka.
Tak. Rano wstajemy, grzejemy mieszkanie, chcąc zrobić śniadanie, musimy wyłączyć pompę ciepła i klimatyzację, żeby uruchomić kuchnię indukcyjną, bo jak chodzi jedno i drugie urządzenie, po prostu jest za słabe napięcie. Przy takim odczycie z pierwszej fazy niestety moja zmywarka nie dała rady.
Tutaj mamy zgłoszenia cztery z wczoraj i dzisiaj. Uszkodzony bezpiecznik S N na stacji trafo.
Tak. To i tak jest komfortowa sytuacja, że napisali, co się stało, bo nieraz zamykają zgłoszenie z dopiskiem inne.